Przypięci do sznura uczestnicy muszą pokonać tor przeszkód, zanurkować w błoto, aby przedostać się pod kłodą, otworzyć kłódkę, odblokować system nawadniający i przelać wodę ze zbiornika na swoje pole. Wygrywa para, która zrobi to pierwsza.
Khmerowie dwa tysiące lat temu wymyślili system nawadniający, który stosowany jest do dzisiaj. Będziecie musieli nawodnić pole powyżej znacznika, ale najpierw musicie pokonać tor przeszkód. Nie będzie to łatwe, bo będziecie ze sobą połączeni i nie możecie zapomnieć o kluczu. Klucz musicie cały czas przeciągać za sobą, dlatego że tym kluczem otworzycie kłódkę, która odblokuje system nawadniający.
Kurtka.
Poproszę was, żebyście zajęli teraz swoje pozycje.
Jaka kurtka?
Kłódka, tam, na środku sznura, widzisz?
No widziałem, no widziałem, no. Nie krzycz na mnie, bo się zestresuję.
Jak krzyczę? Kurde, to już tyle agresji we mnie, że nie zauważam.
Trzeba to będzie robić regularnie, wiesz, żeby jak najwięcej wody nazbierać.
Razem. Musimy dużo gadać bez nerwów, Paweł.
Tak.
Nie zawiązuj się zbyt mocno.
Tak, luźno to zrobiłem.
Weź tak jak najluźniej, wiesz? Trzeba zwrócić uwagę, że Pascal jest strasznie wysoki. My mamy różnicę.
Uważaj na moje palce, cicho, nie? Żeby nie blokować.
Więc też zsynchronizować się, to, to, to nie jest łatwe.
Szczególnie, że jestem od ciebie niższa.
Patrz, co tu się dzieje. Będziemy musieli się przez to przedostać.
Jedna musi trzymać klucz, a druga ciągnie linę. Zobaczysz, będziemy ugrzęzać w tym. To zasysa.
Tyłem chcesz?
Bokiem, bokiem, bokiem. Rozmawiamy bez pośpiechu. Najważniejsze to jest synchronizacja, stary.
To co, gotowi na krew, pot i błoto? Zaczynamy! Trzy, dwa, jeden, start!
Idziemy się.
Idziesz za mną?
Pierwsze co, jak się rzuciliśmy w to błotko, to poczułem znajomy zapach gnojowicy ode mnie z działki.
Przyciśnij się.
Ja jestem przyciśnięty. Dawaj, dawaj, dawaj.
Teraz...
Dawaj, dawaj, nie p*** się.
Masz klucz? Nie mam klucz.
Spokojnie, spokojnie.
Ja nie, bo ja nie widzę, wiesz?
Sznur, czekaj, sznur.
Zrób mi miejsce.
Nie patrzyłem raczej na tory obok, co się tam dzieje. Wolałem się skupić na zadaniu, ale w pewnym momencie tak zobaczyłem, że jesteśmy po prostu ostatni.
Masz klucz, Paweł? Mam, mam.
Okej.
Pascal z Pawłem wysuwacie się na prowadzenie, chociaż nie, dziewczyny są pierwsze.
Dziewczyny są szczupłe i smuklejsze. Im łatwiej szło...
Są chudsze od nas, nie?
No, zdecydowanie.
Daj mi klucz.
Dobra, ja mam, chodź.
Jest ciężko, czekaj, czekaj, czekaj. Masz klucz? Tak, wsiadaj.
No trzeba przyznać, że dziewczyny w błocie to jest coś bardzo interesującego i jeżeli jest jakaś jeszcze opcja na taką grę, to poprosimy. Nie można dotykać, więc tylko można popatrzeć, więc jakby dało radę coś takiego, żebyśmy się tam trochę posparowali w jakimś błotku albo coś takiego, to, to poprosimy, tak.
Dobrze, chodź tak jak ja.
Jak to teraz?
Dobra, kopiemy. Zmywamy to.
A, czekaj, nie ściągnij. Ciągaj błotko. Ciągnij, ciągnij, ja kopię. Masz? Mam. Dobra, chodź. Ja się nie mieszczę.
Dobra, przejdziemy. Nie wiem, musimy trochę pogłębić to. Pogłębimy. Już, już, chodź. Oni już przeszli, chodź. Tak? Przejdziemy. Trzymaj klucz. Trzymam.
Ja się nie mieszczę, słuchaj. Nigdy w życiu.
To w bok trochę przejdź.
Jak musieliśmy rozbić pod słupem.
rozbić, to błoto
Ja myślę, że tam najwięcej czasu straciliśmy.
Okej, środkiem.
Okej. Dawaj, dawaj.
Mamy.
Odwrotnie, mocniej, mocniej.
Chodź.
Pokonali tor przeszkód i odblokowali system. Teraz muszą nawodnić swoje pole do poziomu oznaczonego na paliwo.
Wolniej, nie tak nerwowo. Poczekaj, pomału, pomału. Synchronicznie. Poczekaj, poczekaj. Pomału, stary.
Ale czekam.
I raz, i dwa, i raz, i dwa. Parę centymetrów zostało Michałowi i Ludwikowi.
I do górki. O, zobacz, jak teraz wilki.
Paweł z Pascalem was gonią. I to są tak naprawdę wasze ostatnie sekundy, tak myślę.
Chłopaki są pierwsi.
Gramy, gramy.
Paweł i Pascal też są blisko. Jeszcze widzę żółty znacznik, ale już tylko do połowy. Moment jeszcze wychodzi. Koniec, tak.